Witam Was w najbardziej chorej serii na tym kanale. Serii, od której musiałem odpocząć aż pół roku, ale obiecywałem kolejny part, więc oto macie. Na szczęście nie udało Wam się wbić 200 lajków w tydzień, więc nie muszę szukać dodatkowych przykładów. Już po tych moja psychika ma bardzo ciężko. Ale jeśli tym razem do końca tygodnia wbijecie ich 300, to obiecuję Wam nagrać kolejną część. Podnoszę próg z nadzieją, że nie uda Wam się tego wbić, żebym nie musiał nagrywać kolejnej części. Jak już zostawicie łapkę w górę, nie zapomnijcie o subie dla wsparcia kanału. A jak macie jakieś propozycje do kolejnego odcinka, napiszcie w komentarzach. A jak się wstydzicie, to napiszcie przykłady, o których kolega wam kiedyś powiedział. A więc czas zacząć nową traumę. Pico's School. W latach 90.
Nie miałaś tożsamości.
Ale za to wszyscy z dostępem do modemowego wtedy jeszcze internetu mieli darmowe gry flashowe. Te gry były świetne i często były robione przez utalentowane dzieciaki. No i jedną z takich utalentowanych osób, niestety z lekko skrzywionym poczuciem moralności, był Tom Full, twórca gry Pico's School, czyli koślawej gry point and click, w której sterujemy rudowłosym dzieciakiem. Zgadzam się, że to już jest wystarczająco sadystyczne względem gracza. Nie no, oczywiście żartuję, nie mam nic do rudych.
Zacznijmy od tego, że jestem tolerancyjny, jak mogę.
No i ten nasz dzieciak, jak to przeciętny dzieciak w USA, biega sobie po szkole z wielką bronią. Kolejny zwyczajny dzień w Stanach Zjednoczonych. Ale paradoksalnie, przynajmniej według fabuły, jesteśmy tutaj tymi dobrymi, ponieważ musimy powstrzymać gotów. Przykro mi, fani gotek, to nie jest gra dla was. A powstrzymujemy ich przed masakrą, którą organizują na terenie owej szkoły. Żeby było ciekawiej, oni też są trochę postacią tragiczną, bo są zmanipulowani przez kosmitę podszywającego się pod dziewczynę. Tak wiem, chłop chyba jarał krak, jak pisał fabułę tego. Niby zwykła, brutalna fleszówka, niby kontrowersja, ale w sumie są gorsze rzeczy, więc w czym problem? Po pierwsze, były to trochę inne czasy. Po drugie, coś, co pojawiło się już we wcześniejszych odcinkach serii, czyli tragedia w Columbine High School. Dla niewtajemniczonych, w skrócie była to jedna z najsławniejszych masakr w historii amerykańskich szkół. Jak wiadomo, kontrowersja napędza marketing, tak też było w tym przypadku. Gra stała się bardzo szybko kultowa. Pewna japońska strona techowa poleciła nawet grę jako test na to, jak bardzo jesteś jeszcze mentalnie w podstawówce. W międzyczasie przypomnę wam, że nadal możecie pomóc spełnić moje marzenie. Ale spokojnie, to nie żebranie donate'ów ponownie. Otwieram sklep z biżuterią dla mężczyzn bardzo dobrej jakości, a skąd wiem? Bo sam noszę tą biżuterię od paru lat. Ale na razie testuję zainteresowanie na Vinted. Jeśli uda mi się sprzedać cały aktualny nakład, to będę mógł otworzyć pełnoprawny sklep online. Więc jeśli lubicie stylowe błyskotki, albo na przykład wasz chłopak lubi błyskotki, oczywiście dobrej jakości i przede wszystkim w dobrej cenie i pięknym opakowaniu, link zostawiam wam w opisie. Dzięki za wysłuchanie i wracamy do filmu. Harvester. Kolejna gra z mrocznych lat 90., gdy każdy spinał się o najmniejsze pierdoły w grach, a indie deweloperzy uwielbiali łamać kolejne granice. Właśnie w tych pięknych i mrocznych czasach wyszła gra, która dziś wygląda, jakby ktoś zrobił ją na kacu po obejrzeniu 15 godzin Twin Peaks i z archiwum X. Mowa tu o Harvesterze, czyli grze full motion video, czyli takiej, w której postacie są prawdziwymi aktorami, z fabułą tak pokręconą, że nawet Kojima powiedziałby, że przesadzili. Gramy Steve'em. Steve nie pamięta, kim jest, gdzie jest, ale wie jedno. Wszyscy w mieście są kompletnie popierdoleni. Z wyjątkiem jednej osoby, czyli Stefani, która tak jak nasz główny bohater ma wrażenie, że zespawnowała się właśnie w losowym mieście. Miasteczko nazywa się Harvest i to nazwa idealna, bo zbiera się tam wszystko. Szaleństwo, przemoc i dziwne fetysze. Celem gry wydaje się rozwikłanie zagadek miasta i odblokowanie sobie drogi do The Ledge, czyli budynku na środku miasta, budynku kontrolowanego przez tajemniczą sektę Order of the Harvest Moon. Testy, którym zostaje poddany główny bohater w drodze do centrum miasta, na początku zdają się być niegroźne, przynajmniej nie bardzo groźne. Ale oczywiście każde kolejne zadanie staje się coraz mroczniejsze. Gra to psychologiczna terapia. Szokowa. Kim był Szokow, który wynalazł tą terapię? Do dziś nie wiadomo. W grze zanim znajdziesz jakąkolwiek użyteczną rzecz, musisz pogadać z jakimś psycholem, który rozmawia z mięsem, strażnikiem piromanem, czy facetem, który prowadzi sierociniec, ale wygląda, jakby jadł dzieci zamiast je wychowywać. W końcu Stefani znika. Okazuje się, że znajduje się w środku The Ledge, do którego tym razem możemy wejść. W środku czekają nas kolejne próby, ale nie jakieś tam testy ósmoklasisty, próby, które mają spowodować odrzucenie jakiejkolwiek moralności. Wszystkie te testy mają pokazać jakieś chore rzeczy, na przykład, że charytatywność jest bez sensu, a starzy ludzie są bezużyteczni. Sorry YouTube Administration, ja tak nie myślę, tylko opisuję rzeczy w grze. Generalnie mocne, psychologiczne gówno, które ma nas wykrzywić psychicznie. Pamiętacie, jak mówiłem, że Stefani czuje się, jakby się zespawnowała? No to wszystko się zgadza, bo okazuje się, że wszystkie zdarzenia były jedną wielką symulacją. Nic nie było prawdziwe, z wyjątkiem dwójki naszych bohaterów. Całość była eksperymentem, który miał sprawdzić, czy da się zmienić człowieka w mordercę i psychopatę. Finalnie dostajemy wybór. Zabić Stefani i wrócić do świata jako morderca, albo wziąć z nią ślub i spędzić resztę życia w symulacji. W skrócie, bardzo mocna psychologiczna jazda. Gra była tak kontrowersyjna, że niektóre sklepy w ogóle jej nie chciały sprzedawać. Była pełna przemocy, kanibalizmu czy tortur. Dziś gra ma status kultowej, bo to nie tylko przemoc, to komentarz społeczny, ale taki, który mówi do ciebie przez telefon o 3:00 w nocy z zastrzeżonego numeru. Super Columbine Massacre RPG. No i znowu to nieszczęsne Columbine. To już chyba jakiś podgatunek w kategorii chorych gier. Super Columbine Massacre RPG to gra, która wyglądała jak mod do Final Fantasy, ale zamiast magii masz dwóch młodocianych psychopatów. Jeszcze nie zacząłem opisywać gry, a już sam tytuł wali pięścią w twarz, jakby krzyczał: tak, jestem kontrowersyjny i dobrze mi z tym. W tej abominacji nazwanej grą wcielamy się w dwóch najbardziej znienawidzonych typów w historii amerykańskich szkół i odtwarzamy zdarzenia z tej nieszczęsnej daty. A wszystko to w stylu JRPG z walką turową przeciwko stereotypowym uczniom, cheerleaderkom, kujonom i nauczycielom matematyki. A to nie koniec, ponieważ gra ma dosłowny endgame. Po p***stwie, które oczywiście można też sobie odkliknąć, cóż za dbałość o szczegóły. Gra zabiera nas w metafizyczną podróż do piekła, gdzie nasi bohaterowie nawalają potwory z Dooma, spotykają Pikachu, Barta Simpsona i inne losowe postacie, tak jak na przykład Oppenheimer. Ja wiem, że to brzmi jak opis tripa po k***cie. Twórcy rzekomo przyświecały szlachetne wartości podczas tworzenia tej chorej abominacji i wszystko to miało być krytyką mediów, systemu szkolnego, RPGów i społeczeństwa. Wiadomo, jak się zrobi syf, to trzeba to jakoś uargumentować na siłę i powiedzieć, że to sztuka. No i w praktyce wyszła z tego bezsensowna, brutalna gra jadąca na kontrowersji. Oczywiście gra wywołała dokładnie to, czego twórca mógł się spodziewać, czyli eksplozję medialnej histerii, zakazów, nagonki i setek tysięcy pobrań, czyli klasyka internetu. Nie grajcie w to, gracze wszyscy grają. Demonophobia. I tu już lecimy z grubej rury, bo Demonophobia to gra, która z jakiegoś powodu uznała, że puzzle logiczne, przemoc seksualna i to małych dziewczynek to idealny przepis na przygodówkę. Wcielamy się w Sakuri Moe, typową anime dziewczynkę z wielkimi oczami w białej koszulce i spódniczce do połowy uda. No wygląd krzyczący nie z***aj mnie, jestem tylko słodką dziewczynką z krainy chińskich bajek. Spoiler, gra naprawdę bardzo chce ją unieżywić. I to nie raz i nie subtelnie. Nie mówimy o klasycznym nasza postać w grze zginęła, game over. Oj nie, mówimy tu o nabijaniu na pal, zmienieniu, spaleniu, pociągowaniu, rozparowaniu o ścianę, rozjechaniu przez obrzydliwego robala i 100 innych sposobach na masakrę lolitki. Gameplay to survival horror wymieszany z grą logiczną, ale w wersji hard, w stylu o, zrobiłeś krok w lewo, a tam był niewidzialny, wybuchający robal. Wiecie, taki typowy rage game. Zero broni, zero ataku, tylko czołganie się, uciekanie, szukanie kluczy i kontrolowanie paska paniki Sakuri. Coś w stylu Splatter School z bodajże poprzedniego odcinka. Chociaż nie do końca, bo tam mieliśmy nóż do tapet, a tutaj tylko uciekamy, no ale generalnie ideowo coś w tym stylu. Ostatecznie fabuła okazuje się być lepsza, niż się spodziewasz, a zakończenie zaskakujące, tylko żeby do niego dotrzeć, trzeba przejść interaktywny koszmar. To zdecydowanie nie jest gra dla ludzi o delikatnym żołądku, miękkim sercu, ani poczuciu dobrej zabawy. Ta gra testuje twoje granice, a potem je przekracza i znowu, i znowu, i znowu. The Story of Kamikuishiki Village. Jest rok 95, japońska podziemna scena gier tętni życiem. Piractwo, pornografia, zero filtrów. W tym chaosie pojawia się The Story of Kamikuishiki Village, czyli strategia ekonomiczna, jakich pełno na rynku, tylko że nie do końca, bo zarządzamy w niej sektą. Wcielamy się w samego Shoko Asaharę, czyli guru słynnej sekty Aum Shinrikyo. Na polski coś w stylu najwyższa prawda. Celem gry jest zorganizowanie zamachu gazowego w tokijskim metrze. Zgadza się, dokładnie tego, który wydarzył się naprawdę. Chyba nie muszę nic więcej mówić i dostrzegacie, mam nadzieję, sami tą kontrowersję. To jakby takie SimCity, tylko że zamiast budować szkoły i oczyszczalnie ścieków, zbierasz followersów i robisz im pranie mózgu. Czyli trochę jak dzisiejsi influencerzy na Instagramie.
Swoją drogą Instagram w opisie, zapraszam. Rozgrywka wygląda następująco. Levelujemy swoje umiejętności jako duchowego lidera, zbieramy siano od naiwniaków, głosimy słowo boskie, czyli swoje, i tak to życie guru mija. Gra zaczyna się 1 października 1989 roku i pozwala przeżyć całą kronikę patologii, jaką była działalność sekty. Z uwzględnieniem prawdziwych wydarzeń takich jak zamowanie rodziny Sakamoto czy atak gazowy na Mitsumoto. Tak, ta gra robi cosplay historii. Gra używa nawet full motion video, czyli materiałów z prawdziwymi członkami sekty. Są też fragmenty propagandowego anime, które wygląda, jakbyście odpalili Ewangeliona po grzybach od Mario. Ale spokojnie, większość fragmentów pochodzi z wiadomości, które wyśmiewają sektę, a nie ją gloryfikują. Gry praktycznie nie dało się kupić, przynajmniej stacjonarnie, bo trzeba było ją zamówić pocztą. Wielu internetowych Sherlocków twierdziło, że gra została stworzona przez samą sektę, ale rzeczywistość jest inna. To po prostu satyra, ale bardzo chora satyra. Gra powstała z potrzeby odreagowania tego, że w latach 90. psychopata z brodą startuje w wyborach, opowiada o końcu świata, a potem dzieją się okropne rzeczy. Fun.exe. Zdecydowanie najbardziej tajemnicza i niepokojąca gra, jaką w życiu widziałem. Tutaj nie ma miejsca na jakiekolwiek śmieszkowanie, bo to gówno przekracza absolutnie wszelkie granice. Nie wiadomo kto i po co ją stworzył, jedno jest pewne, miał nierówno pod sufitem. Sam twórca ma tego świadomość, bo gra wita nas napisem, że została stworzona przez osobę obłąkaną. Wszystko zaczyna się w krwawym korytarzu, a jedyne co widzimy poza nim to napisy wyjaśniające, że marzeniem głównego bohatera jest popełnić zbrodnie na kobietach. Zbrodnie, o których nie mogę tutaj powiedzieć, bo film zostałby zdjęty. Ale chciałby je popełnić nie tylko na losowych kobietach w szkole, a nawet na własnej matce. Co gorsze, pod koniec marszu przez czerwony korytarz odkrywają się karty i dowiadujemy się, że już zamował swoją matkę i zrobił dokładnie to, o czym marzył. A naszym oczom ukazuje się ciało kobiety bez głowy. Aby przejść dalej, musimy kliknąć w zdjęcie, które przenosi nas do innego pokoju, w którym znajdują się matki i możemy z nimi robić pewną straszliwą czynność. Potem znowu przenosimy się do pomieszczenia i gra zadaje nam pytanie, czy jesteśmy psychopatą. Nie ma tam opcji nie, jedyne co możemy zaznaczyć to tak albo tak. A gdy to zrobimy, wyświetlają się prawdziwe obrazy i nagrania, których nigdy nikt nie powinien oglądać. Na samym końcu gra zadaje nam pytanie, czy bawimy się dobrze. Jeśli tak, prosi o napisanie tego na kartce i wysłanie zdjęcia, najlepiej z własną twarzą, na podany mail. I wiecie, co jest najgorsze? Że są ludzie, którzy naprawdę to zrobili. I to jest chyba najbardziej przerażające. Cała gra jest czymś, za co powinno się trafić na długie lata do psychiatryka. A wyobraźcie sobie, co trzeba mieć w głowie, żeby w to zagrać, dobrze się bawić I jeszcze wysłać maila do twórcy. Do dziś nie wiadomo, kto to stworzył, kto otrzymywał maile i po co. Mam jedynie nadzieję, że te zdjęcia leciały prosto na adres lokalnych policji. No i to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że wasze mózgi przetrwały tę psychologiczną traumę, bo mój właśnie wyskoczył z czaszki. Jakim cudem ktoś w ogóle pomyślał, że to dobre pomysły na grę? Ale wiem jedno, jeśli tu dotrwaliście, to jesteście prawdziwymi fanami. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie kolejną część serii, bo jeśli wbijecie 300 lajków do końca tygodnia, to będę musiał poszukać jeszcze bardziej popieprzonych gier. A to oznacza jeszcze mniej snu i jeszcze więcej terapii. Subskrypcja obowiązkowo, a komentarz mile widziany. Napiszcie, która z tych gier wykrzywiła wam psychikę najbardziej, albo jaką jeszcze powinienem dodać do kolejnego odcinka serii. A jeśli chcecie mi naprawdę mocno pomóc i przy okazji wyglądać lepiej niż typowy NPC na ulicy, to zajrzyjcie na moje Vinted, sprzedaję tam męską biżuterię bardzo dobrej jakości, w dobrej cenie, a jak dobrze pójdzie, to otworzę pełnoprawny sklep online. Link oczywiście w opisie, wejdźcie chociaż pooglądać, bo to serio zrobi różnicę. Dzięki za wspólną podróż po odmętach internetu i ludzkiej psychiki. Do zobaczenia w kolejnej części, jeśli to przeżyjemy. Na razie.